Nautica Voyage albo Voyage N osiemdziesiąt trzy to woda toaletowa, którą kupiłem za sześćdziesiąt dwa złote. Dlaczego ją kupiłem? Bo testuję cały czas zapachy aromatyczne o ziołowych akordach. Lekko wodne, rześkie, energetyczne, świeże, nie narzucające się zbyt mocno otoczeniu. Chodzi o to, żeby pachnieć spoko, ale nie jakoś, że ale on mocno pachniał, czy coś, czy, czy coś w tym rodzaju. Opinie są całkiem spoko, chociaż niektórzy mówią, że nietrwały, ale trz-, widzę, że trzy piszą, że są trwałe. Używam od lat, nie wyobrażam sobie nic lepszego, mega polecam. Jacek, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ładny, trwały zapach, Katarzyna dwa tysiące piętnasty. I ktoś chciał ostrzec, jakiś Wojtek z dwa tysiące dwudziestego, że zapach trzyma dwie trzy godziny i słabo, nie polecam. Zobaczymy. Dlaczego go zamówiłem? No bo już Wam wyjaśniłem, że szukam aromatycznych zapachów. Skusiło mnie to, że ma w składzie, yy, już mówię, olejek z gorzkiej pomarańczy. I to w sumie wszystko, co mnie skusiło. Nuty morskie i mięta raczej nie skłania ku zakupowi. Gałka muszkatołowa może troszeczkę, lawenda nie, kardamon, piżmo, cedr, drzewo sandałowe, więc reszta nut jest raczej standardowa. Ten olejek z gorzkiej pomarańczy też czasami w niektórych zapachach występuje. Więc może być neutralny w odbiorze, o to chodzi. Ważne, żeby się nie narzucał i ważne, żeby się czuć w nim dobrze. Akordy, jakie są wymienione na Fragrantice, to aromatyczne, morskie, korzenne, drzewne, zielone, lawendowe, piżmowe, pudrowe, ciepłe, korzenne i słone. Zapach z dwa tysiące trzynastego roku. W składzie już podaliśmy, co ma w składzie. Ludzie podają, że przypoi-, przypomina im trochę zwykłą Nautikę Voyage. Ktoś napisał, że trwałość pozostawia wiele do życzenia. O właśnie, babcia coś mówi do siebie, znowu jest w, w latach dzieciństwa i znowu psuje nagranie, ale nie będę tego już pauzował ani wycinał, już, już się po prostu znudziłem. Taki jest Alzheimer, więc musicie się z tym pogodzić. Być może większość z nas też to będzie miało na starość. Wracając do zapachu. Nautica Voyage. Fajne opakowanie. Sugeruje, no, regiony morskie, oceaniczne, kształt kompasu. Busola chyba to jest, nie pamiętam, o, to jest magnitude. Raczej kompas przywodzi mi na myśl. Jeżeli ktoś jest marynarzem, może powiedzieć, co jemu to przywodzi na myśl. Zapach z firmy Coty, a raczej Coty. Dobra, tylko zmienię ustawienie ostrości, żeby się, o właśnie, dostosowywało. Otwieramy.
Nie wiem czemu, ale zobaczyłem to opakowanie, to sobie pomyślałem, że kurde, muszę go mieć. Ze względu na same opakowanie. To jest jakiś prąd, jakiś tam irlandzko-lądowy. Nie, nie wiem, co to jest. O. Glasgow, Saint John to New York. Fajne. Opakowanie się podoba. Jak dla marynarza, którym nie jestem, a chciałem być, ale w życiu mi nie wyszło. Chciałem być marynarzem. Chciałem mieć tatuaże. Tyle było dni od Las Vegas po Krym. Nie żałuję dziś. Nie żałuję dziś. Tak czy siak, super prezent dla marynarza, nawet byłego marynarza, bo jest to zapach, mimo że z dwa tysiące którego? trzynastego chyba. Już nie pamiętam, mówiłem wam wcześniej. To, to by się marynarzowi spodobał. Nikt nie mówi o tym, że trzeba kupować jakieś drogie zabawki, czy tam drogie gadżety albo prezenty. Ten kosztował ile? Już mówiłem wcześniej, ale zapomniałem. sześćdziesiąt dwa złote. O. Zobaczymy, jak pachnie. Teraz psiknę na prawą rękę, bo na lewej mam Nauticę Life. Jestem w ciągu testowania zapachów. Ciąg zapachowy. Mało psika. Niewielkie ilości. Mm, czuć coś morskiego, miętowego. E, całkiem spoko. Rzeczywiście jest aromatyczny i ma ziołowe akordy. Trochę wodny też jest, więc to, co jest w opisie, jak najbardziej pasuje. Najbardziej ja, jak kupuję zapach, to patrzę na akordy podane na Fragrantice albo przez producenta. Potem patrzę na skład, czyli na nuty zapachowe. No i decyduję, czy może mi podpasować, czy nie. Każdy ma jakiś swój ulubiony typ. Niektórzy lubią słodkie, niektórzy lubią przyprawowe, niektórzy bardzo poważne. Ja teraz się przestawiłem na aromatyczne i raczej na takie pozostanę. No, czuć coś, czuć taką miętę, ale taką miętę, jak się bierze z tego, zrywa z, jak idzie się wzdłuż działek i widzisz miętę i sobie ją zerwiesz razem z tym, z tą czarną ziemią, to ta mięta tak pachnie. Ona pachnie mocno zielono, lekko, no jest mięta wyczuwalna, ale bardziej te, ten, ta ziemia razem z tą miętą taka zmieszana jest.
Olejek z gorzkiej pomarańczy. Troszeczkę czuć. Czuć coś rześkiego, morskiego. Lawendę pewnie też. W większości zapachów męskich teraz jest lawenda. Gałkę muszkatołową też często dodają. Kardamon rzadziej, chociaż bywają zapachy, że dużo ma kardamon. Olejek z gorzkiej pomarańczy najbardziej mnie zainteresował. Trochę go tu czuć, ale jak dla mnie wchodzi w zapach, który by bardziej pasował dla osoby po czterdziestce. Więc są inne zapachy Nautiki, które pasują do każdego typu wieku, nie ma znaczenia, ale ten przywodzi na myśl gościa po czterdziestce. Przynajmniej tak mi się wydaje. Pewnie się później jeszcze rozwinie, ale to w razie czego napiszę Wam w komentarzu, czy było warto go kupić, albo sobie, czy, czy sobie go w ogóle zostawiłem. To by było na tyle i dzięki za oglądanie.